Dzień dobry, witam wszystkich uczniów ze Szkoły Podstawowej w Mierzeszyna, witam też rodziców, którzy oglądają. Słuchajcie, w dniu dzisiejszym zrobię gimnastykę, bo dobra gimnastyka nie jest zła, wie o tym każdy z Was. Po co poranna gimnastyka? Ano po to, żeby, słuchajcie, rozruszać ten kręgosłup, który cały dzień leżał na materacu, w łóżku, żeby rozruszać wszystkie stawy. Gimnastyka poranna jest wskazana osobie w każdym wieku od lat 2 do lat 99. Słuchajcie, jest godzina 9. Ja jestem już po porannej przebieżce delikatnej, 25 minut. O, to jest właśnie mój dzisiejszy pomocnik. Moi drodzy, jest słońce, wykorzystywać to, bo siedzenie teraz w domu nie jest najlepszym pomysłem. Oczywiście nie chodzi mi o to, żebyście się spotykali, nie wiadomo w jakich grupach, ale już z kolegą, koleżanką, w bezpiecznej odległości. Wydaje mi się, jak pojedziecie na rowerze, czy pójdziecie na spacer do lasu, w maseczkach, nie dotykając się, ja nie widzę w tym większego problemu. Niedługo startują przedszkola, oczywiście z pewnymi ograniczeniami. Mam nadzieję, że ten test się powiedzie i niebawem wrócimy do szkoły i się spotkamy na lekcjach wychowania fizycznego. Słuchajcie, dlatego teraz codziennie wychodźcie na dwór, ruszajcie się. Do tego dorzucajcie jakieś gimnastyki, materiały, które Wam tam wcześniej zamieszczałem w internecie. Zachęcam Was serdecznie do korzystania z różnych aplikacji. Możecie mi napisać jakie aplikacje. Konrad mnie pytał, czy PlayStation Move jest też formą. To był PlayStation chyba, tak? PlayStation Move, coś takiego. Czy to jest forma ruchu? Oczywiście jest, Konrad. Tak samo Xbox 360 z Kinectem jest formą ruchu. Tak samo chyba było też Nintendo Wii też jest formą ruchu fizycznego. Tak jak Wam mówiłem i pisałem wcześniej, posprzątanie Waszego pokoju też jest formą, pościelenie łóżka też jest formą ruchu fizycznego. Pamiętajcie o tym, żeby się ruszać dużo, bo ruch to zdrowie. Każdy to wie, nawet moja mała córa Aurela. No to co? Zapraszam na ćwiczenia.